Strach, terror, niedowierzanie. Siemanko, miłośnicy elektronicznej rozrywki. Ja nazywam się Gray Fox, jak już pewnie wiecie. Chciałem dzisiaj poruszyć temat polskiego dashboardu, polskiej lokalizacji na konsoli Xbox One. Pojawiła się już taka wersja, w tym w programie Preview, w którym uczestniczę, o którym już Wam wcześniej mówiłem. Można już przetestować dashboard Xboxa po polsku. Nie ma jeszcze wszystkich feature'ów, o czym za chwilę, ale z grubsza już wiadomo mniej więcej, jak to będzie wyglądało. Uczucia są mieszane, że tak powiem, bo z jednej strony fajnie, że pojawia się język polski, z drugiej strony, tak jak już większość osób pewnie podejrzewało, jest na razie ubogo, tak? Nie wiem, znaczy, <laughs> nie wiem, to jest wersja beta, tak? To jest wersja beta, więc nie ma jeszcze pewnie wszystkiego, co będzie zaimplementowane, ale nie sądzę, że będzie dużo więcej. Najbardziej boli to, że nie ma niestety jeszcze obsługi Kinecta, to znaczy komend głosowych po polsku. Z tym, że tak jak mówię, jest przed premierą, jest to wersja beta, może o to chodzi. Ale pokrótce może Wam pokażę, tak? Żebyście mogli zobaczyć na własne oczy, jak to wygląda. Jak na razie jestem w wersji brytyjskiej dashboardu. Dla porównania, tylko szybki rzut okiem, tak? Przypięcia, strona główna, czyli ten home. To jest, co jest ważne, zakładki, które mamy po prawej stronie, tak? Chciałbym, żebyście zwrócili na nie uwagę. Za chwilę o nich powiem w wersji polskiej, a właściwie nie będzie za bardzo o czym mówić, ale o tym za chwilę. Sklep, wypożyczalnia filmów, muzyki, aplikacji i search, czyli klasycznie. Przechodzimy szybko do wersji polskiej, czyli wskakujemy w settingsy, ustawienia systemowe, język i lokalizacja. Co ważne, przy wersji update'u, o której zrobiłem materiał wcześniej, okazuje się, że Microsoft przemycił tutaj właśnie dodatkowe lokalizacje. One już były ściągnięte z tamtym update'em, więc teraz nie wymagało to update'owania konsoli. 4 sierpnia Microsoft po prostu odblokował możliwość zmiany języka. A więc wybieramy polski. Lokalizacja, ponieważ w języku polskim mówią chyba tylko Polacy, więc jest Polska. No i tutaj mamy feature używany język. Chodzi o używany przy obsłudze Kinecta. Jak na razie widzimy, jest brak. Po raz kolejny podkreślę, jest to tylko wersja beta. Nie wiem, jak to będzie wyglądało 5 września przy oficjalnej premierze. Na dzień dzisiejszy przy wersji beta Kinecta w języku naszym rodzimym, słowiańskim przetestować nie możemy. Wymaga to oczywiście uruchomienia, zmiany wymagają uruchomienia konsoli ponownie, a więc to robię. Chwilkę to potrwa.
Więc musimy zaczekać. W każdym razie bardzo fajną rzeczą jest to, że czego nie było przy Xboxie 360. Nie wiem, czy to się w tej chwili zmieniło, bo już dawno z Xboxa nie korzystałem, ale było coś takiego, że przy Xboxie 360 tą lokalizację mogliśmy zmienić tylko raz, czyli jak na przykład przeszliśmy z rynku brytyjskiego na polski, znaczy raz na jakiś czas, o, w ten sposób. Czyli jeżeli przeszliśmy z rynku brytyjskiego na język polski, na lokalizację polską, wtedy bodajże był rok czasu, trzeba było odczekać, był taki cooldown. <laughs> Cooldown. I dopiero po roku mogliśmy, że tak powiem, zmienić znowu ponownie lokalizację. Teraz Microsoft wyszedł naprzeciw graczom, bardzo mnie to cieszy. Lokalizację możemy zmieniać sobie 50 tysięcy razy dziennie, co jest bardzo miłe, bardzo fajne, bo w różnych sklepach są różne kontenty, jak już wiadomo. Tak zawsze było na Xbox Live. Dobra, już tutaj chyba się uruchamia wszystko. Także bardzo miło od strony Microsoftu. Teraz nie jesteśmy blokowani i co ważne, wszystkie aplikacje, wszystkie gry, które zakupione są na jakimś konkretnym rynku, na przykład nie polskim, a zmienimy sobie lokalizację, widać, Kinect wita mnie już naszym swojskim polskim cześć, zamiast hi angielskim i już jesteśmy na rynku polskim. Jeszcze tylko kończąc temat, każdą grę czy aplikację, którą kupimy na innym rynku, możemy w każdej innej lokalizacji w tej chwili odpalać. To jest bardzo miłe, bardzo fajne, bo to, jak wiemy, przy Xboxie 360 to w ten sposób nie działało. Także brak kontentu na rynku polskim, który zaraz pokażę, nie jest aż takim wielkim bólem dupy, jak było to przy Xboxie 360. Dobra, po kolei. Jesteśmy już w dashboardzie polskim, mamy obsługę, jak widać, menu polskiego. Zamiast Home'a mamy w tej chwili Start, Store zmienił się na sklep, a pinsy zmieniły się na przypięcia. Logiczne. Pinsy wyglądają standardowo, nic tutaj się nie zmieniło, to jest chyba jedyna zakładka, która się kompletnie nie zmieniła. Tak więc nie będę jej specjalnie omawiał. Zakładka Home zmieniła się nieco, tak jak mówiłem. Wszystkie podstawowe feature'y, czyli na zasadzie naszego menu naszego konta, wiadomości, tego typu rzeczy, to też się nie zmieniło, zostało tylko po prostu przetłumaczone na język polski. W miarę poprawnie, nie doszukałem się tutaj specjalnie błędów. Jedyny błąd, o jaki mógłbym się przyczepić tak naprawdę, jedyny znaleziony przeze mnie w polskim dashboardzie, to feature, o którym mówiłem ostatnio, czyli możliwość aktywowania kodów zapisanych bezpośrednio w wiadomości poprzez opcję Redeem Code. Tak jak widać, Redeem Code nie zostało przetłumaczone. Nie wiem, to jest jakiś błąd, podejrzewam, że zgłoszę to Microsoftowi, być może już o tym wiedzą. Może tu chodzi właśnie o tą wersję beta, w każdym razie to jest jedyna rzecz nieprzetłumaczona, nie wiem dlaczego. Jeśli chodzi o opcję wyboru w polskim dashboardzie. Usuń, zamknij standardowo.
No i poza tym kanał aktywności, jak widać, pobieranie znajomych, zmień widok, no wszelkie polskie opcje, w to, w co kto zagrał, achievementy, wszystko jest przetłumaczone. Wszystko jest przetłumaczone bardzo ładnie. Nie spotkałem tu jakichś takich baboli, przetłumaczeń dosłownych, choć być może się zdarzą, wiadomo, wiadomo, jak to jest z tymi tłumaczeniami, różnie bywa. Lokalizacje nie zawsze się udają. Jak na dzień dzisiejszy, nie, nawet w tej wersji beta nie specjalnie jest się o co przyczepić. Teraz tak jak mówiłem, w wersji angielskiej widzieliście w zakładce Home, tudzież teraz polskiej Start, po prawej stronie były filmy, które są, znaczy zakładki, które promują nowe jakieś tam aplikacje, które się właśnie pojawiły, nowe gry, nowe zajawki, filmy, jakieś eventy, które są promowane przez Microsoft. W tym momencie tego nie ma, mamy tylko okno polecane i co się nowego dzieje w becie, co dziwne, jest to opisane wszystko po angielsku. Nie wiem, dlaczego akurat to jest jakiś odnośnik do wersji angielskiej strony z nowościami, które są zawarte w becie. Przejdźmy do sklepu. Sklep, jak od razu widać też na pierwszy rzut oka, jest o wiele uboższy. W kategoriach, które mamy po prawej stronie, mamy gry, czyli standardowo, aplikacje również standard, ale nie ma już na przykład Xbox Video, przepraszam, oraz nie ma Xbox Music, ponieważ te dwie aplikacje w wersji polskiej na dzień dzisiejszy nie funkcjonują, nie są aktywne. Znaczy ja te aplikacje mam ściągnięte w innym rynku, kiedy je odpalamy, pojawia się stosowna informacja po polsku, że na dzień dzisiejszy te aplikacje nie są aktywne, że będą aktywne w późniejszym czasie. Czyli takie opcje jak Video on Demand czy wypożyczalnia muzyki nie, na ten moment i podejrzewam, nie wiem, czy to będzie na starcie, no zobaczymy, no ciężko mi wyrokować, nie chcę się tu bawić we wróżbitę, nie wiem, czy we wrześniu będą te aplikacje od razu dostępne. W każdym razie, co bardzo cieszy, również w polskim dashboardzie jest możliwość streamowania sobie z innych urządzeń, czyli z telefonu, z komputera możemy za pomocą sieci lokalnej sobie streamować wszelkie materiały, czyli muzykę możemy odtwarzać tak naprawdę z innych urządzeń poprzez Xboxa, filmy również oglądać możemy, mimo że aplikacje same w sobie, tak jak mówię, Xbox Music i Xbox Video w polskiej wersji dashboardu nie są na dzień dzisiejszy aktywne. Przejdźmy do gier w sklepie. No i tutaj w tym momencie przetaczają się kaktusy po pustyni, a w tle słychać cykady, ponieważ jest pusto.
Straszna posłucha, mamy zaledwie kilka tytułów na krzyż. Powiem szczerze, że sytuacja przypomina mi sytuację z Xboxa 360 i z startu polskiego live'a właśnie na tej konsoli. To była ta sama sytuacja i widzę, że to jest dokładnie ten sam zabieg, czyli mamy tutaj tytuły, które pojawiły się tam raptem miesiąc wstecz. Czyli podejrzewam, że ten dashboard w wersji polskiej był przygotowywany pod kątem kontentu miesiąc temu. Tak samo było na 360, to znaczy 360 w momencie, kiedy weszła do Polski, było dostępne tylko to, co w danym momencie pojawiło się jako powiedzmy nowość, tak? Ta tak zwana nowość na Xbox Live. Wszystkie wcześniejsze rzeczy, cały wcześniejszy content, gry, aplikacje i tak dalej nie były dostępne. To jest dokładnie ta sama sytuacja, czyli mamy wszystko, że tak powiem, z ostatniego miesiąca tak naprawdę, co zostało dodane. Wcześniejsze rzeczy, takie wcześniejsze gry i aplikacje, które były na starcie, że tak powiem, tej ogólnoświatowej Xboxa One, nie są dostępne i ja nie wiem, czy to się zmieni. Elektroniczne prawdopodobnie się nie pojawią. Ja podejrzewam, że takiego Ryse, Son of Rome, Forza 5 czy Dead Rising 3 będzie można kupić po prostu w wersji pudełkowej, tylko i wyłącznie. Nie wiem, czy to się zmieni, dlatego że gdyby to wersje elektroniczne tych wcześniejszych tytułów, tych już od startu zeszłorocznego Xbox Live, gdyby one miały się pojawić tutaj w tym polskim dashboardzie, one prawdopodobnie już by się pojawiły, no bo co by stało na przeszkodzie. Tu się rozbija chyba o to, że jest dostępne, konsola startuje u nas we wrześniu 2014 roku, tak, a nie tam w listopadzie 2013, dlatego na starcie dostajemy te tytuły, które właśnie się pojawiły tak jakby właśnie były ich premiery. I chyba taka jest polityka i tak chyba po prostu pozostanie. A te starsze tytuły trzeba będzie zakupić w wersji pudełkowej. Dobra, przejdźmy do cen na szybko. Tutaj, że tak powiem, też zaskoczenia nie ma, chociaż liczyłem, że będzie troszeczkę inaczej, ale okazuje się, że znaczy tak, ja korzystam z rynku brytyjskiego, tam wszystkie aplikacje kupuję i okazuje się, że ceny są zrównane jakby z wszystkim. I to tak prawie 1 do 1, czyli mamy tutaj Sniper Elite kosztuje 249 zł. Jeżeli przeliczylibyśmy sobie to z wersji angielskiej, brytyjskiej storu, to praktycznie prawie jest przeniesione, no prawie 1 do 1 jest przeniesione, czyli te ceny się zrównują. Niestety nie będzie taniej, nie wiem, jak będzie z promocjami, no tak jak już mówiłem wcześniej, jest to wersja beta, więc będziemy musieli poczekać, nie będę również tutaj wyrokował, jak to będzie wyglądało. Jeśli chodzi o jakiś indyk, czyli tam na przykład, no nie wiem, Another World, również szału nie ma, również jest to przeniesione prawie 1 do 1, ponieważ w storze brytyjskim Another World kosztuje 6 funtów chyba z hakiem, czyli też podobnie, no to około 30 zł, tak, w przeliczeniu.
Także jeżeli ktoś był przyzwyczajony do cen brytyjskich, no tutaj zaskoczenia nie będzie, będzie płacił dokładnie tyle samo. Jeśli ktoś liczył na to, że te ceny będą niższe, no niestety tutaj drobny zawód. Nie będzie tak, nie będzie tak, ceny będą niestety takie jak te brytyjskie. Szybki rzut jeszcze może na aplikację. Tutaj wielkiego szału też nie ma, żadnych fanfar nie będzie. Mamy tak, do pobrania, znaczy no jest do pobrania Xbox Video, ale nie działa, Music tak samo, Skype jak najbardziej działa, bezproblemowo, OneDrive, Voice Studio, gdzie możemy sobie potestować, a no właśnie, w wersji polskiej nie możemy, więc nie wiem, po co jest tutaj aplikacja, to jest trochę dziwne. Feature'y Kinecta. No i GoPro, GoPro, jeżeli ktoś zna, to tam aplikacja dla ludzi robiących różne rzeczy wyczynowo, skaczących na rowerach, deskach, wspinających się po górach i tak dalej, i tak dalej. To jest taki kanał do streamowania tego typu rzeczy i zamieszczania własnych. I to jest właściwie wszystko na dzień dzisiejszy w polskim Xbox Live'ie. Niewiele, niewiele. Powiem szczerze, że z jednej strony fajnie, że jest zrobiona ta, że jest już w końcu ta lokalizacja, że jest już nasz piękny słowiański język, że możemy całe menu obsługiwać, wszystkie opcje. Jak wejdziemy sobie tam powiedzmy w ustawienia konsoli, konta, karty kredytowej, czy tudzież płatniczej, czy tak, wszystko jak widać jest po polsku, tak? Wszystko jest kompletnie po polsku, jest czytelne i żadna osoba, która ma tam powiedzmy może problemy językowe, nie zna żadnych języków obcych, nie będzie miała tutaj najmniejszych problemów ze skonfigurowaniem czegokolwiek, z odpaleniem czegokolwiek, z zainstalowaniem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest ładne, czytelne, bardzo fajnie przetłumaczone. Tak jak mówię, nie spotkałem specjalnie babolów, więc z tej strony cieszy. Mniej cieszy to, że no, ta biblioteka jest uboga, ale no, tego się spodziewaliśmy, tak? Ja nie spodziewałem się, że tutaj nagle okaże się, że będzie przeniesione wszystko jeden do jednego z innych rynków. Chodzi tu o jakieś pewne umowy, prawa autorskie, inne cuda na kiju, to już Microsoft sam najlepiej wie. No i boli troszeczkę mnie to, że w tej becie nie mogę sobie przetestować Kinecta. To znaczy on działa, tak? On działa na zasadzie loguje nas i możemy podziwiać przez Kinecta swój pokój, działają funkcjonalności w grach, ale jeśli chodzi o obsługę głosową, wydawanie komend, niestety na ten moment nie można tego zrobić. Ja jeszcze wrócę tylko do jednego motywu. Bardzo ważną rzeczą jest, co podkreślę jeszcze raz, ja przed chwilą o tym mówiłem, ale jeżeli zakupimy sobie jakąkolwiek aplikację, bo na przykład tak, żeby nie być gołosłownym, zaraz Wam pokażę.
Na przykład taka aplikacja jak EA Access Hub. Oczywiście nie ma jej w wersji polskiej i nie możemy z niej korzystać, tak? Ale jeżeli ściągniemy ją na rynku brytyjskim, tak jak ja to zrobiłem, to jak widać, przenosząc się do wersji polskiej, widzimy, że nie ma contentu, tak? <laughs> Pokazuje się informacja sorry, no content could be found. Ale jeżeli zassamy tą aplikację sobie na rynku brytyjskim, zassamy sobie, opłacimy ten, powiedzmy, abonament Access, sobie aplikacje, które są, mówiąc w nawiasie, darmowe, przełączymy później konto na polskie, to jak najbardziej w polskiej wersji możemy sobie z tego korzystać, tak? Nie jest to blokowane. Także największy plus tak naprawdę, jeśli chodzi o ten update, największy plus, który można tutaj podkreślić, jest to brak jakiejkolwiek blokady regionalnej. Cokolwiek byśmy gdzie nie ściągnęli, w jakimkolwiek regionie, możemy to używać w każdym innym regionie. Także to jest ogromny plus i ogromna wolność i dowolność, jaką Microsoft nam w tym momencie dał. Tego nie było wcześniej. Były straszne restrykcje, mówię. Sama zmiana lokalizacji naszej była utrudniona, bo można było zrobić to raz do roku na Xboxie 360. Mówię, nie wiem, czy to się teraz w tym momencie nie zmieniło. Być może skoro na Xboxie One zmieniła się polityka, być może na Xboxie 360 również zmieniła się ta polityka, ale jest to ogromny, ogromny plus i w tym momencie tak naprawdę jedynym uniedogodnieniem, żeby dostać się do danego kontentu, jest zrestartowanie konsoli, ponieważ wchodzimy w ustawienia, zmieniamy sobie na region taki, z którego content nas konkretnie interesuje, czy to jest Australia, czy to jest Wielka Brytania, czy Stany Zjednoczone, bo wiadomo, te kontenty troszeczkę się różnią. Zasysamy sobie konkretną aplikację, tudzież grę, zmieniamy później na nasze standardowe, docelową lokalizację, na której cały czas chcemy urzędować, czyli na przykład na lokalizację polską i cieszymy się całym kontentem ściągniętym gdziekolwiek. To jest bardzo fajny, to jest bardzo duży plus i to można uznać, że tak powiem, za najfajniejszy feature, jaki został wprowadzony. Co do obsługi Kinecta, jak tylko się ona pojawi, to na pewno zrobię krótki materiał, pokażę Wam, jak wyglądają te polskie komendy, z tym, że będziemy musieli poczekać prawdopodobnie właśnie do 5 września. Być może wtedy <clears throat> zostaną zaimplementowane te funkcje mowy polskiej wykrywane przez Kinecta i wtedy będziemy w stanie to ocenić. Jak na razie dashboard oceniam bardzo pozytywnie, poza brakami, które są oczywiste i poza tym możliwością obsługi, sprawdzenia obsługi komend głosowych. I to by było właściwie chyba na tyle. Więcej specjalnie nie ma co Wam pokazać.
Na ten moment. Także czekamy do tego 5 września. Powiem jeszcze na koniec tylko tak. Dostałem informację, ponieważ ja korzystam z Windowsa również na swoim smartfonie, że w sierpniu, <clears throat> teraz w sierpniu pojawia się update Cortany. Kto tam jest w temacie, będzie wiedział, o co chodzi, czyli ten sztucznej inteligencji na telefony pod Windowsem i wszelkie tam urządzenia. I ma się pojawić w sierpniu obsługa Cortany po polsku, co świadczy tylko o tym, że w zasadzie nic nie stoi na przeszkodzie, aby funkcje polskie Kinecta pojawiły się również na Xboxie One. Ja nie wiem, czy to jest dokładnie ten sam soft, ale podejrzewam, że może korzystać z tych samych bibliotek jak Cortana, tak jak i również Kinect, jeśli chodzi o te wszystkie funkcje głosowe. Więc wydaje mi się, że nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy we wrześniu już poznali wszelkie funkcje głosowe obsługiwane po polsku w naszym ojczystym języku na Kineccie. Czy tak będzie? Nie wiem, nie będę tu wróżył. Żadnej informacji od Microsoftu nie dostałem na ten temat. Na razie jest tylko beta, którą widzicie do przetestowania. Nie ma w niej za wiele, ale mniej więcej już możemy zobaczyć, jaki kształt będzie miał ten polski live na Xbox Live. I tyle właściwie na ten moment. Także pozdrawiam wszystkich i do zobaczyska przy jakimś następnym materiale.